Dzień dobry, zanim zaczniemy, napiszcie, z jakiego miasta nas oglądacie, czy subskrybowaliście kanał i czy daliście lajka, będzie miło, miłego słuchania. Obudziłem się następnego dnia z ciężarem w piersi i nie do zniesienia świadomością, że nie mogę już dłużej żyć tak, jak dotychczas. Po tym, jak natknąłem się na dowody zdrady Irini, myśl o zemście na stałe zagościła w mojej głowie. Wczorajszy szok ustąpił miejsca zimnej determinacji. Rozumiałem, że nie mogę po prostu odejść i zostawić wszystkiego bez konsekwencji, wydawało mi się, że wtedy cały ten oszustwo pozostanie bezkarne. A ja chciałem nie tylko zrzucić maski, ale także odzyskać poczucie własnej wartości. Siedząc przy kuchennym stole w pustym mieszkaniu, wciąż i wciąż odtwarzałem w myślach obrazy Irini, jej kochanka i ich reakcję na moje nagłe pojawienie się. Miała winne oblicze, a on kpiące. Nie dawało mi spokoju, że ten zamożny biznesmen uważał mnie za nikczemnego męża, który nie potrafi zatrzymać własnej żony. Pragnąłem udowodnić odwrotnie. I niech to będzie wydawać się drobne lub okrutne, nie obchodziło mnie to. Ważne było jedno, chciałem sprawić, by oboje poczuli wstyd i utracili to spokojne życie, którym najwyraźniej cieszyli się zbyt długo. Na początek postanowiłem działać chłodno, nie pozwalając emocjom wziąć górę. Wziąłem notatnik i zacząłem zapisywać pomysły. Na początku były to tylko chaotyczne myśli: rozpuścić plotki, wyrzucić ją z mieszkania, zebrać dowody. Ale stopniowo w mojej głowie ułożył się bardziej konkretny plan. Chciałem, aby wszyscy nasi wspólni znajomi, rodzina, koledzy, a nawet przypadkowi ludzie dowiedzieli się, co tak naprawdę przedstawia sobą Irina. Chciałem, aby poczuła, jak jej wizerunek cnotliwej żony się rozpada. Rozumiałem, że w dzisiejszych czasach skandale łatwo rozprzestrzeniają się w mediach społecznościowych. Przyjaciele, znajomi, nawet zupełnie przypadkowe osoby mogą roznieść prawdę w ciągu kilku godzin. Ale zależało mi nie na wywołaniu taniej sensacji, lecz na pokazaniu jej prawdziwej twarzy tym, którzy widzieli w niej tylko dobrą żonę. Zacząłem zbierać wszystkie zdjęcia, notatki, a nawet bilety i peregani, które mogłyby świadczyć o jej oszustwie. W głowie pojawiła się myśl, a co jeśli uda mi się udowodnić, że ich związek rozpoczął się dawno temu? Czy uda mi się znaleźć stare wiadomości lub e-maile? W moim domu wciąż stał stary laptop Irini, którego prawie nie używała, możliwe, że tam zachowały się ślady. Tworząc plan, nagle poczułem dziwne upojenie. Adrenalina z oczekiwania na sprawiedliwość dodawała mi sił. Już nie myślałem o tym, kim byłem wcześniej, troskliwym mężem, który wierzył w małżeństwo i więzy rodzinne.
Teraz prowadził mnie gniew, a ja podążałem za nim jak za gwiazdą przewodnią. Cel wydawał się szlachetny z mojej perspektywy odkryć światu jej prawdziwe oblicze. Tylko nie zauważałem, że staję się coraz bardziej opętany tą ideą. Zaczynałem oddalać się od bliskich przyjaciół i kolegów. W pracy coraz częściej widziano mnie zamyślonego, nerwowego. Musiałem zachować sekret, aby nie spłoszyć Irini i jej kochanka przed czasem. Koledzy wyczuwali zmianę, pytali, czy nie jestem chory, ale ja tylko machałem ręką. Oddając się tworzeniu planu, przestałem myśleć o karierze, o swojej reputacji, o tym, co jeszcze wczoraj było dla mnie krytycznie ważne. Spędzałem cały wolny czas na wymyślaniu jak najbardziej bolesnego ciosu. W przerwach między zbieraniem dowodów rozważałem różne opcje, może zaprosić wszystkich naszych przyjaciół na rzekome święto, a zamiast tego zorganizować publiczne ujawnienie. Albo opublikować wszystko w sieci, czyniąc ją bohaterką głośnego skandalu. Im więcej fantazjowałem, tym bardziej utwierdzałem się w przekonaniu, że tylko w ten sposób mogę wyjść z tej sytuacji zwycięsko. Wydawało mi się, że kiedy wprowadzę swój plan w życie, wszyscy staną po mojej stronie, a Irina zostanie w zupełnej samotności. Jednak w głębi duszy rosło i inne uczucie, niepokój. Czasami łapałem się na myśli. A co, jeśli to nie przywróci mi spokoju? Ale szybko odrzucałem takie wątpliwości. Zbyt długo czekałem na sprawiedliwość, by teraz się zatrzymywać. I jak tylko następny dzień zastępował poprzedni, coraz głębiej zanurzałem się w swoją koncepcję, nie dostrzegając, że wielu znajomych już zaczęło omijać mnie szerokim łukiem, a bliscy z niedowierzaniem patrzyli na to, w co się zmieniam. Wtedy wydawało mi się, że najważniejsze to dokonać zemsty, a wszystko inne będzie można naprawić później. Aleksiej budził się rano z uczuciem, jakby coś nieuchwytnego drapało go wewnątrz. Czuł lodowatą pustkę, której nie mogły zagłuszyć nawet myśli o nadchodzącej zemście. W poprzednich dniach jego plan wydawał się jasny i bezkompromisowy, ale teraz w duszy coraz częściej pojawiały się wątpliwości. Już zebrał masę kompromitujących informacji na temat Irini i tego człowieka, którego zaczął nienawidzić za samo wspomnienie imienia, ale za każdym razem, gdy Aleksiej próbował wyobrazić sobie, jak dokładnie ujawni wszystko, jego serce ściskało się od niejasnego niepokoju. Z jednej strony paląca złość wcale nie zniknęła. Przed oczami wciąż pojawiały się obrazy Irini, jej uśmiech, czuły wzrok, który kiedyś uważał za przeznaczony tylko dla niego. Teraz te oczy uśmiechały się do innego. Aleksiej ani na chwilę nie zapomniał tej sceny w salonie, kiedy zobaczył swoją żonę w ramionach obcego mężczyzny. Ale najboleśniejsze było nie to wspomnienie, lecz to, jak Irina patrzyła na kochanka, jak ciepłym głosem się do niego zwracała. Aleksiej czuł, że jego własne uczucia wciąż żyją, ale stały się dla niego nie do zniesienia. Nie mógł wyrzucić z głowy wszystkich szczęśliwych chwil, które razem przeżyli.
Wyjazdy nad morze, święta w gronie przyjaciół, wieczorne rozmowy w kuchni. Myśli te były gorzkie, ale to właśnie one przeszkadzały mu cieszyć się z nadchodzącej zemsty i postawienia wszystkich na miejscu. Wydawało się, że cel jest bliski, wystarczyło tylko zjednoczyć wszystkie szczegóły. Wybrać czas i miejsce na przedstawienie. Ale dlaczego wtedy ogarniał go dziwne poczucie winy? W głębi duszy rozumiał, że zemsta nie przywróci mu tej miłości, którą kiedyś uważał za nienaruszalną. Co więcej, wszystkie jego działania teraz sprawiały ból nie tylko Irinie, ale i jemu samemu. Aleksiej wciąż próbował się usprawiedliwiać, ona mnie zdradziła, więc zasłużyła. Ale te argumenty z każdym dniem wydawały się coraz bardziej naciągane. Zauważył, że w pracy nie potrafił już skupić się na zadaniach, wciąż w myślach pojawiały się fantazje o tym, jak Irina z łzami w oczach przyznaje się do winy, lub przeciwnie, jak żyje bez niego, jakby nic się nie stało. Oba warianty wydawały mu się straszne. Pewnego wieczoru postanowił odwiedzić starego przyjaciela, Jurę, z którym dawniej mógł porozmawiać szczerze. Jura był długoletnim przyjacielem ich rodziny, więc Aleksiej spodziewał się współczucia i zrozumienia. Ale kiedy próbował w skrócie opisać sytuację, Jura, wysłuchawszy wszystkiego, powiedział zaskakująco spokojnym tonem: czy jesteś pewien, że ujawnienie Irini przed wszystkimi sprawi, że będziesz szczęśliwszy? Może jej czyn jest okropny i ma rację, ale to twoje życie, twoja dusza. Czy warto samemu niszczyć się od wewnątrz? Aleksiej tylko krzywo się uśmiechnął, myśląc, że Jura nie rozumie całej głębi zdrady. Ale jego słowa, jak ząbkowana strzała, wbiły się w świadomość i nie dawały spokoju. W tę noc Aleksiej prawie nie spał. Leżał na kanapie, patrząc w sufit, a w jego wnętrzu toczyła się walka. Po raz pierwszy zaczął poważnie myśleć o tym, co się stanie po tym, jak wprowadzi swój plan w życie. Zemsta nie jest końcem historii, a jedynie jej kontynuacją. Na zniszczonym polu bitwy pozostaną wszyscy: Irina, jej kochanek, ale i on sam, który być może stanie się zgorzkniałym człowiekiem, niezdolnym do rozpoczęcia nowego życia. Czasami miał ochotę zadzwonić do Irini i zażądać wyjaśnień, porozmawiać, nakrzyczeć lub usłyszeć jej usprawiedliwienie. Ale duma była zbyt silna. A jednak im bliżej zbliżał się moment, kiedy zamierzał uderzyć, tym bardziej Aleksiej czuł, że traci siebie. Zemsta nie przynosiła mu ulgi, a jedynie pchnęła go w kąt. Już nie rozpoznawał własnego odbicia w lustrze, zmęczona twarz, oczy, w których czytało się ciągły niepokój i jakieś poczucie przeznaczenia. W głębi duszy rozumiał, że potrzebuje innego wyjścia, ale już nie mógł się zatrzymać. Droga do zemsty stała się jedynym celem, chociaż przez to było tylko boleśniej. Aleksiej długo przygotowywał się do swojego uroczystego momentu. Wybrał dzień, kiedy planował w końcu ujawnić Irinę i jej kochanka w gronie przyjaciół i znajomych.
Zainspirowany pragnieniem zemsty, połączył wszystkie zdobyte fakty, zdjęcia, korespondencję, wszystko, co świadczyło o wieloletniej zdradzie. I choć w ostatnim czasie Aleksiej niejednokrotnie wahał się, tego dnia ostatecznie postanowił, że nie może się wycofać. Zaprosił do restauracji kilku wspólnych przyjaciół, kolegów i paru bliskich krewnych Irini pod pretekstem świętowania jakiegoś sukcesu w pracy. Nawet Irinę poprosił, żeby przyszła, mówiąc, że chce ważnie porozmawiać publicznie, aby nie było skandalu w cztery oczy. Pojawiła się już w połowie wieczoru, a w powietrzu unosiło się dziwne napięcie. Ktoś z gości domyślał się, że Aleksiej coś planuje. Ale nikt nie wiedział, co dokładnie. Gdy nadszedł czas głównego numeru, Aleksiej wstał i poprosił o uwagę. Zaczął z wymuszoną uśmiechem opowiadać, jak cieszy się, że wszystkich widzi, jak ceni przyjaźń i zaufanie. Jednak jego głos brzmiał coraz bardziej napięcie. Nagle włączył projektor, a wszyscy zobaczyli zdjęcia, na których Irina uchwycona była w drogich hotelach, restauracjach obok swojego przyjaciela, tego zamożnego biznesmena. Aleksiej przewijał slajdy, spokojnie wyjaśniając każde zdjęcie, mówiąc: widzicie datę. Wtedy mówiła, że pojechała w delegację. A tutaj rzekomo była zajęta na wystawie. Goście milczeli, niektórzy rzucali oburzone spojrzenia, inni nerwowo się poruszali. Irina stała, zaciskając wargi, ale nie przerywała mu. W momencie, gdy slajdy się skończyły, atmosfera napięła się do granic możliwości. Aleksiej, wylewając wszystko, co się nagromadziło, poczuł chwilową satysfakcję. Wydawało się, że dokonał aktu zemsty, ujawniając prawdę przed wszystkimi. Ale w następnej chwili usłyszał, jak jeden z jego znajomych cicho powiedział, że to nie nasza sprawa, może muszą to wyjaśnić sami. Na twarzy jury, jego dawnego przyjaciela, odbiła się ból i rozczarowanie. Wyraźnie skierowane do samego Aleksieja. Inna znajoma, która zawsze darzyła Irinę sympatią, wstała i poszła do wyjścia, rzucając na Aleksieja spojrzenie pełne wyrzutu. Nagle zaczął rozumieć, że ludzie wokół nie postrzegają jego czynu jako sprawiedliwej zemsty. Dla nich wyglądało to jak publiczna rozprawa nad kobietą, która również była im bliska. Ktoś niepewnie zaproponował, aby przerwać i się rozejść, ale Aleksiej, sam nie oczekujący takiego rozwoju sytuacji, zmieszał się. Zauważył, jak Irina, widocznie postanowiwszy, że wszystko już powiedziano, spokojnie zbiera się do wyjścia. Nie zemdlała, nie rozpłakała się, jak sobie to wyobrażał. W jej oczach był tylko zimny wzrok osoby, która nie chce kontynuować bezsensownej kłótni. Jeden z kolegów Aleksieja, któremu ufał, podszedł i cicho powiedział: przykro mi, ale nie rozumiem, po co wciągasz nas w to. My w tym w ogóle nie uczestniczymy. Aleksiej poczuł, jak wszystko w nim się kurczy. Myślał, że dokonując swojego ujawnienia, zyska zrozumienie i wsparcie, ale zamiast tego widział w oczach otoczenia odrzucenie i zakłopotanie. Kiedy wszyscy się rozeszli, a restauracja opustoszała, Aleksiej usiadł w dalekim kącie przy stoliku.
Administrator grzecznie poprosił o opuszczenie lokalu, a on mechanicznie skinął głową. Nagle uświadomił sobie, że czuje się strasznie samotny. Zemsta nie przyniosła mu ani radości, ani satysfakcji, tylko wypaliła resztki duchowych sił. Widział, jak wielu z tych, których szanował i cenił, było nim rozczarowanych. Zrozumiał, że przekroczył granicę, zamiast osobiście rozwiązać problem z żoną. Wyniósł wszystko na publiczny widok, mając nadzieję, że to podniesie jego poczucie własnej wartości. Ale teraz wydawało się, że stracił znacznie więcej. Irina wyszła ostatnia, nie mówiąc ani słowa. W jej spojrzeniu przebijało spokój i być może odrobina żalu, było widać, że jest gotowa żyć dalej bez Aleksieja i jego pokazowych ujawnień. Przypomniał sobie, jak wiele lat temu patrzyła na niego z miłością i ufała mu. Wtedy nie mógł sobie wyobrazić, że pewnego dnia znajdą się po przeciwnych stronach bariery, a on sam stanie się katem. Wracając do domu, Aleksiej nagle poczuł ostry pustkę. Przyjaciele, których nazywał najbliższymi, jeden po drugim, pisali wiadomości z pytaniami, czy wszystko w porządku. Może potrzebujesz pomocy? Ale słychać było w tym nie tyle współczucia, co niezrozumienie, jak właściwie z nim rozmawiać po tym, co się stało. Rozumiał, że ludzie nigdy nie zapomną tej nocy. I zamiast potępiać Irinę, wielu uzna, że postąpił twardo i upokarzająco dla wszystkich. Zostając w ciszy swojego mieszkania, po raz pierwszy naprawdę uświadomił sobie, że spalił mosty nie tylko z żoną, ale i z tymi, których przez lata kochał i szanował. Złość i gniew, które prowadziły go do zemsty, nie zniknęły, a jedynie przekształciły się w bezdenną otchłań, w którą zaczął sam wpadać. Aleksiej spędził kilka dni w stanie ogłuszonej pustki. Po nieudanym ujawnieniu w restauracji wydawało się, że odebrano mu ostatni punkt oparcia. Siedział w mieszkaniu, otoczony starymi zdjęciami i rzeczami, które jeszcze niedawno wydawały się ważne, a teraz przypominały o zniszczonym życiu. Kilka razy próbował zadzwonić do któregoś z przyjaciół, ale za każdym razem się zatrzymywał, przypominając sobie te spojrzenia rozczarowania, które widział na ich twarzach. Wydawało się, że ludzie nie spieszyli, aby go pocieszyć. Ktoś był zbyt zawstydzony tym, co się wydarzyło, ktoś już potępił jego czyn. W jedną z nocy, kiedy Aleksiej prawie nie mógł zasnąć, wstał, włączył światło i zaczął chaotycznie przeszukiwać papiery na stole. Leżały tam nie tylko resztki jego dowodów przeciwko Irinie, ale także jego osobiste notatki, dzienniki z kilku lat. Przeglądając strony, natknął się na jedną krótką notatkę. Cel: być najlepszym, osiągnąć sukces we wszystkim, nie dać się oszukiwać. Notatka została napisana dawno przed całą tą historią, ale Aleksiej nagle uświadomił sobie, że odzwierciedla jego stan obecnie.
Zawsze dążył do czegoś lepszego, pragnął uznania, szacunku, nie chciał wydawać się słaby. Ta ambicja kiedyś pomogła mu w pracy, czyniąc go bardziej wytrwałym, ale w życiu osobistym zaczęła tłumić proste radości. Przewracając kolejną stronę, natknął się na zdjęcia. Irina trzyma go za rękę, ich uśmiechy, szczere, beztroskie. Czy wszystko, co było cenne, zniknęło nagle? Pomyślał, jego serce ściskało się od bolesnej tęsknoty. Przecież kiedyś byli szczęśliwi razem, budowali plany, dzielili ze sobą świat. Teraz ten świat rozpadł się z powodu jej oszustwa, ale czy tylko z jego powodu? Aleksiej przypomniał sobie wszystkie rozmowy o ich relacjach. Te chwile, kiedy przestali się rozumieć. Uświadomił sobie, że coraz częściej uciekał w pracę, starał się udowodnić wszystkim wokół, że jest odnoszącym sukcesy i niezależnym człowiekiem. Może Irina też była winna, ale wydawało się, że w głębi duszy rozumie, iż do zdrady doprowadził łańcuch wzajemnych błędów. Jednak Aleksiej zawsze postrzegał siebie jako bezbłędnie prawdziwego, a teraz nagle zobaczył, że jego własna duma nie była mniejsza niż jej zdrada. Rano zadzwonił do niego Jura, przyjaciel, który w restauracji okazał mu współczucie, ale nie pochwalał jego czynu. Aleksiej nie wiedział, czy odebrać telefon, czy nie, ale ostatecznie odpowiedział. Jura zapytał cichym głosem: słuchaj, może potrzebujesz pomocy? Widzę, że samemu ci ciężko. Spotkajmy się w parku, porozmawiamy. Aleksiej, wahanie, zgodził się. Na spotkanie Jura przyniósł ze sobą kawę i nie zadawał żadnych pytań, dopóki Aleksiej sam nie postanowił zacząć rozmowy. Myślałem, że moja zemsta przyniesie mi ulgę, wyrzucił z siebie Aleksiej. Ale im bardziej starałem się upokorzyć Irinę, tym gorzej czułem się sam. Opowiedział Jurze o swoich ostatnich przemyśleniach. O tym, że za całym jego pragnieniem ukarania żony stało nie tylko uczucie oszukanego męża, ale chęć za wszelką cenę zachowania swojego ego i poczucia bycia bohaterem. Jura wysłuchał go, lekko się uśmiechając. Dobrze, że zaczynasz to rozumieć. Ważne jest coś innego, czy teraz będziesz w stanie puścić tę urazę? Słowa puścić urazę brzmiały dla Aleksieja jak coś obcego. Do tej pory uważał przebaczenie za słabość. Ale wszystko, co się wydarzyło, pozbawiło go większej części tego, z czego był dumny. Uświadomił sobie, że nierealistyczne oczekiwania i dążenie do idealnego scenariusza życia okazały się znacznie bardziej destrukcyjne niż sama zdrada. Wracając do domu, Aleksiej nagle poczuł pragnienie, by po prostu usunąć wszystkie dowody, które tak długo gromadził. Spakował do pudełka zdjęcia, wydruki, peregani i usunął folder z komputera, w którym były przechowywane rozmowy Irini.
W pewnym momencie poczuł, że łatwiej mu oddychać. Jeszcze nie wiedział, jak dokładnie ułożą się jego relacje z żoną i czy możliwe jest odzyskanie czegoś z przeszłości. Ale rozumiał jedno, aby znów stać się człowiekiem, a nie mścicielem, musi przewartościować wszystko i pozwolić sobie na przebaczenie. Ta myśl przerażała go, ponieważ przebaczenie oznaczało, że przyznaje, w życiu nic nie jest takie proste, że w zdradzie też jest cząstka jego winy, jego niedbałości, jego własnej dumy. Jednak uświadomienie sobie tego paradoksu stało się katharsis. Po raz pierwszy od długiego czasu pomyślał, że można spróbować zacząć wszystko od nowa, chociaż nie od razu, przechodząc przez gorzkie chwile rozpaczy, ale już nie trzymając się planu zemsty. Pod koniec wieczoru Aleksiej usiadł i napisał krótkie pismo do Irini. Nie przepraszał jej za wszystko, co zrobił, ale też nie obwiniał jej. Po prostu wskazał, że teraz jest gotów rozmawiać nie o przeszłości i o tym, kto ma rację, a kto jest winny, ale o przyszłości. Słowa przychodziły mu z trudem, w głowie pojawiały się momenty upokorzenia i bólu, ale wewnętrznie coś podpowiadało, jeśli nie zrobisz pierwszego kroku teraz, jutro może być za późno. Po wysłaniu listu wyszedł na balkon i spojrzał na miejskie światła. Świeciły tak samo jasno jak wcześniej. I nagle Aleksiej poczuł, że życie toczy się dalej, nawet jeśli wszystko poszło niezgodnie z jego scenariuszem. I być może to właśnie w umiejętności odpuszczenia i przebaczenia kryje się ta siła, która jest mu potrzebna, aby odzyskać własny spokój. Aleksiej obudził się wczesnym rankiem i od razu zrozumiał, że dzisiaj wszystko będzie inaczej. Już nie czuł tej męczącej ciężkości, która ścigała go od dnia odkrycia zdrady. Nie ciągnęło go już do myśli o ukaraniu żony i wszystkich tych, którzy mogli być zamieszani w tę historię. Przeciwnie, odczuwał dziwne, ale przyjemne uczucie uwolnienia, jakby zrzucił z ramion ogromny ciężar. Usiadł w salonie przy stole, gdzie jeszcze niedawno przechowywał wszystkie dowody i zdjęcia przeciwko Irinie i odkrył, że powierzchnia jest teraz pusta. Wszystkie kompromitujące materiały usunął dzień wcześniej, postanawiając zostawić próby upokorzenia i zemsty w przeszłości. Pierwsza myśl to zrobić sobie filiżankę kawy i popatrzeć przez okno, jak wschodzi słońce nad jego dzielnicą. Tak właśnie zrobił, z zaskoczeniem zauważając, że od dawna nie dostrzegał, jak spokojny może być ten prosty poranek, jeśli odpuści się napięcia. Zwykle sprawdzał telefon, aby dowiedzieć się o nowościach lub zobaczyć, czy ktoś z przyjaciół nie napisał, ale tym razem zostawił gadżet na boku. Aleksiej czuł, że potrzebuje oddechu od wszystkiego rozmów, mediów społecznościowych, cudzych opinii. Na stole przed nim leżało pismo, które wysłał do Irini drogą elektroniczną, wcześniej zapisując szkic. Nie było w nim patetycznych słów, tylko proste pragnienie znalezienia pokoju. Nie wiedział, czy ona odpowie i czy w ogóle warto czekać na odpowiedź, ale teraz go to nie przerażało. Po chwili zadzwonił telefon, a Aleksiej jednak wziął słuchawkę. Po drugiej stronie był Jura. W głosie przyjaciela słychać było ciepły uśmiech. Słuchaj.
Spotkajmy się dzisiaj. Po prostu przejdźmy się bez zbędnych rozmów. Aleksiej pomyślał i zgodził się. Kiedy spotkali się w parku, Jura podał mu butelkę wody i, nie zadając pytań, po prostu szedł obok. Przez jakiś czas szli milcząc alejkami, aż Jura nie wytrzymał. Cieszę się, że cię widzę takim spokojnym. Wszystko w porządku. Aleksiej skinął głową, tak. Rozumiesz, długo uważałem, że jeśli nie zmuszę jej do cierpienia, to będzie to niesprawiedliwe. Ale im bardziej starałem się walczyć, tym bardziej sam ugrzązłem w tym wszystkim. Spojrzał na staw, którego powierzchnia była prawie nieruchoma. Gdzieś na drugim brzegu pluskały kaczki, a Aleksiej nagle poczuł ulgę. Zdając sobie sprawę, że życie jest pełne małych detali, które można dostrzegać i kochać, gdy nie koncentruje się na gniewie. Wydaje mi się, kontynuował, że prawdziwa siła nie polega na niszczeniu i dewastacji wszystkiego wokół, ale na umiejętności zaakceptowania tego, co się wydarzyło i dania sobie szansy na nowy początek. Jura, rozumiejący, skinął głową. Widział, jak bardzo Aleksiej zmienił się w ciągu zaledwie kilku dni. Jeszcze trochę błąkali się, wymieniając nic nieznaczące frazy o nadchodzących weekendach i pracy. Ale nawet te proste rozmowy wydawały się Aleksiejowi czymś cennym, wcześniej lekceważył takie drobiazgi, pogrążony w swoich namiętnościach. Po powrocie do domu Aleksiej uśmiechnął się, widząc nieprzeczytany list w skrzynce pocztowej. To była Irina. Napisała krótko, że rozumie, jak bardzo się czuł i również przyznaje, że oboje potrzebują czasu i spokoju. Nie chciała wdawać się w szczegóły. Mam nadzieję, że znajdziesz swoje szczęście, nawet jeśli nie będziemy razem. Aleksiej, czytając te słowa, zamknął laptopa z niespodziewanym uczuciem wdzięczności. Nikt nie wie, jak potoczą się ich relacje, ale już nie bał się tej nieznanej przyszłości. Zbierając się, postanowił przejść się po dzielnicy, gdzie spędził tyle lat swojego życia. Przechodząc obok znanych miejsc, Aleksiej przypominał sobie, jak dążył do ideału, idealnego małżeństwa, idealnej kariery. Teraz zrozumiał, że doskonałość to mit, a pragnienie bezbłędności często przynosi tylko rozczarowanie. Najważniejsze to znaleźć równowagę i nie stracić człowieczeństwa w pogoni za swoimi ambicjami. Wieczorem wszedł do swojej ulubionej kawiarni, w której nie był już od kilku miesięcy. Zamawiając latte, Aleksiej usiadł przy oknie, czując, że wewnątrz panuje w nim dziwne spokojne uczucie. Może rany jeszcze nie zagoiły się do końca, ale postanowił już ich nie drążyć i nie obwiniać wszystkich wokół. Zrozumiał, że aby żyć dalej, musi przestać patrzeć na Irinę jak na wroga i w końcu pozwolić sobie ruszyć naprzód.
W drodze do domu Aleksiej nagle zauważył, że oddycha pełną piersią i po raz pierwszy od długiego czasu nie chciał uciekać od rzeczywistości. Uśmiechnął się do siebie, zdając sobie sprawę, że w umiejętności przebaczenia i odpuszczenia kryje się prawdziwa wolność. Teraz zemsta nie była już jego celem, przeciwnie, znalazł w sobie siłę, aby się zatrzymać i zakończyć ten destrukcyjny wyścig. Wewnętrzna równowaga, do której dążył przez całe życie, okazała się bliższa, niż myślał. Będzie szedł naprzód, krok po kroku, nie oglądając się z nienawiścią na przeszłość, ale przyjmując ją jako część swojej drogi. Bo, jak smutno by to nie brzmiało, tylko przechodząc przez takie próby, nauczył się doceniać proste radości i zrozumiał, że życie zaczyna się wtedy, gdy pozwalasz sobie na nowo żyć, bez ciężaru, zemsty i urazów.